Hej, cześć, witajcie, albo i siemaneczko, z tej strony Prommekk, a dzisiaj, proszę Państwa, budujemy domek. Ażem zrymował. Moi drodzy, będzie to postanowiłem na timelapsie i dom będzie budowany mniej więcej tutaj, jak widzicie, tą w tym miejscu przestrzeń, tu będzie budowany dom. Tutaj, właśnie w tym miejscu. Mniej więcej na tym miejscu się będzie zakończał. Moi drodzy, będziecie go widzieć na timelapsie, ponieważ czas budowy tego domu jest bardzo, ale to bardzo, bardzo długi. A chcę, abyście po prostu całą budowę widzieli. Ten film zostanie podzielony na dwie części. Pierwszą część z tych dwóch będzie właśnie ta, którą teraz oglądacie, a drugą częścią tego filmu, moi mili, a druga część tego filmu, moi mili, będzie już 8 sierpnia, czyli dokładnie za 2 dni. Moi drodzy, nie mogłem się doczekać, aż znowu tutaj wejdę. Minecraft na krawędzi jest czymś pięknym i właśnie dlatego tutaj jestem i dlatego tu gram. Moi drodzy, ja nie chcę nic więcej mówić. Ja po prostu was zapraszam do bardzo szybkiego timelapsu. Ale zanim on, czas dać sobie wszystkie itemy do skrzynki. No i czas stworzyć platformę. Moi drodzy, w tym momencie zakończy się pierwszy timelapse. Zapytacie się, dlaczego nie buduję domku.
Potrzebowałem sobie skończyć po prostu farmę drewna, a nie była ona dokończona na sam koniec, a teraz już jest, ponieważ nie miała górnej bariery, także to był problem. Ale teraz już będzie po prostu wszystko robione. Dziękuję za waszą wyrozumiałość oraz cierpliwość. A także no już zapraszam do tego pełno. Zapraszam was do tego. Zapraszam was już do tej głównej części tego materiału. Moi drodzy, już po timelapsie jesteśmy i powiem wam, że wydawało mi się to większe. W sensie ja wiem, że jeszcze to mam do zniszczenia i wybudowania od nowa dotąd, ale wydawało się to serio większe i bardziej kwadratowe, bo teraz to tak trochę nie wygląda. Na szczęście potem niczego nie ma, ale generalnie no to nie jest... W sensie to jest fajne, bardzo fajne, dużo pracy, ale to jeszcze nie jest efekt końcowy i mam nadzieję, że wszystko będzie dopracowane, bo muszę sobie jeszcze przecież te bloki tutaj zrobić i tak ogarnąć, żeby to miał mniej więcej chociaż kwadrat. Także widzimy się pod kolejnym timelapse. Moi drodzy, zakończyliśmy budowę pierwszej części, czyli platformy. Choć myślę, żeby jeszcze lekko to zwiększyć, bo jest to bardzo niesymetryczne, ale to trzeba jeszcze ustalić, także zaraz wam powiem.
No dobrze, moi drodzy. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli nie, to w dół. Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że jest wszystko dobrze. Film surowo ma godzinę całą, także niezło będę miał haj na montowanie tego. Cześć, no i pa pa.